Zwierzchnik sił zbrojnych się nie boi.
Nie ma takiej opcji, żeby prezydent się bał. Tak? Jeżeli ktoś się boi, to niech się nie podejmuje tego zadania. Amerykanie zgnietliby jak przysłowiowe jajo po prostu armię rosyjską. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. To byłby moment jakiejś absolutnej desperacji. Ja na razie powodów do takiej absolutnej desperacji jeszcze nie widzę.
Cześć kochani, też zauważyliście, że odkąd Andrzej Duda przestał być prezydentem, zaczął jakoś chętniej udzielać wywiadów, a co więcej, być bardziej otwarty? Wiecie, w sumie to w końcu ma czas. Sprawowanie najwyższego urzędu w kraju jednak może trochę ograniczać. W każdym razie nie wiem jak wy, ale ja mam poczucie, że w końcu poznamy Andrzeja Dudę. Kolejny raz mnie zaskoczył. Tym razem podzielił się swoimi doświadczeniami w światowej polityce i swoimi przypuszczeniami, czy Rosja odważy się użyć broni atomowej. Odpowiedział bardzo jednoznacznie. A co odpowiedział? Dowiecie się za chwilę. Jesteście na kanale A to Ciekawe. Już teraz zostawcie łapkę w górę i suba, żeby potem nie zapomnieć. Zostawione? To bez zbędnego przedłużania lecimy z analizą wywiadu byłego prezydenta. Trwa kolejny rok konfliktu między Rosją a Ukrainą. Prezydent Andrzej Duda przez długi czas był postrzegany jako jeden z najbardziej aktywnych i widocznych zwolenników Ukrainy w Unii Europejskiej. W wywiadach wielokrotnie podkreślał, że Polska była i pozostaje jej niezawodnym sojusznikiem, że Ukraina zawsze może liczyć na Polskę i że nie zostawi jej w potrzebie, co niejednokrotnie potwierdzał. Były nawet momenty, w których prezydent Ukrainy nazywał nas swoimi braćmi, a Polskę siostrą.
Kochana Polsko, twoja odzyskana niepodległość ma dziś 104 lata. I moje 104 słowa dla ciebie. Ukraina i Polska razem. Jesteś naszą siostrą. Różnie było między nami, ale jesteśmy krewnymi. Jesteśmy wolni. Gdy nasza odzyskana niepodległość miała 30 lat, Polska była obok. Pamiętam nasze wspólne szczęście, radowaliśmy się razem. Kiedy znów spotkaliśmy się ze starym wspólnym wrogiem, Polska obok. Ukraińcy zawsze to będą pamiętali. Będą pamiętać, jak przyjmowali nas, jak nam pomagają. Wasi ludzie, nasi sojusznicy. Wasz kraj, nasza siostra. Wasza przyjaźń na zawsze. Nasza przyjaźń na zawsze. Nasza miłość na zawsze. Razem będziemy zwycięzcami.
Z Dniem Niepodległości, Polsko! Z Dniem Niepodległości, droga!
Te czasy jednak minęły, bo w polityce braterstwo trwa krócej niż sezon ogórkowy, a rachunek za sentymenty zawsze wystawiany jest w twardej walucie realnych interesów. Z czasem pojawiły się pewne napięcia w relacjach polsko-ukraińskich. Czemu się dziwić? Jesteśmy zmęczeni wspieraniem krajów w wojnie, której końca nie widać, pomimo Trumpa i jego próby zahamowania konfliktu zbrojnego, rozmów z Putinem, czy nawet spotkania z nim na Alasce. Prawda jest taka, że tylko mocarstwa świata, jak Chiny czy Stany Zjednoczone, są w stanie wywrzeć realną presję na Putina i zmusić go do pokojowych rozmów. Choć stanowisko Chin jest chyba wszystkim znane. O wstrzymaniu ognia nawet nie będę mówić, bo chyba wszyscy wiemy, jak to się skończy. Pomimo wcześniejszych prób zawieszenia konfliktu żadna się nie udała. O ile ucichły głosy i uspokoiły się niepokoje społeczne związane z użyciem przez Rosję atomówki, to ten temat co jakiś czas powraca. Oczywiście Moskwa wykorzystuje tę groźbę jako narzędzie nacisku, niekoniecznie zamierzając ją zrealizować. Mimo to budzi ona poruszenie wśród obywateli, co jest absolutnie normalne i na tym zależy Kremlowi, na destabilizacji państwa, bo strach to broń masowego rażenia, którą Kreml odpala bez jednego wystrzału, celując prosto w nasze głowy i poczucie bezpieczeństwa. Jednak przypomnę, że taki konflikt to jest ogromny biznes. Dziennikarka przeprowadzająca wywiad z Dudą spytała o zagrożenie dla Polski. Jakie i czy ono w ogóle jest?
Bo to było jak lekarstwo na strach przed Putinem, taki już absurdalny.
Bo ja nie wierzyłem i nie wierzę w to, że Putin czy ktokolwiek inny odważy się użyć broni nuklearnej.
Naprawdę?
Tak. Nie wierzę w to, bo uważam, że to byłby moment jakiejś absolutnej desperacji. Ja na razie powodów do takiej absolutnej desperacji jeszcze nie widzę. Takie powody do desperacji mogłyby być, gdyby, nie wiem, gdyby ktoś odważył się w sposób ostentacyjny zaatakować Moskwę, nie wiem, gdyby Stany Zjednoczone zaatakowały Moskwę całą swoją siłą militarną, to pewnie wtedy zrozpaczony tą sytuacją i nieuchronną klęską, powiedzmy sobie otwarcie, bo to widać po stanie rosyjskiej armii, że nie miałaby ona najmniejszych szans z armią Stanów Zjednoczonych w starciu, żadnych po prostu. Amerykanie zgnietliby jak przysłowiowe jajo po prostu armię rosyjską. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Armię rosyjską, która, i myślę, że każdy to widzi, nie jest w stanie wygrać z Ukraińcami. I to nie chodzi o to, czy Ukraińcy nie są bohaterscy, są bardzo bohaterscy, właśnie są bardzo, bardzo bohaterscy, tylko jest ich wielokrotnie mniej niż Rosjan. I mieli na początku wojny wielokrotnie mniejszą armię niż armia rosyjska. I mieli wielokrotnie, wielokrotnie, wielokrotnie mniej sprzętu niż armia rosyjska. Nie dysponowali nawet częścią tego zaplecza, którym dysponowała armia rosyjska i nie byli tak zgromadzeni jak armia rosyjska, żeby ich zaatakować, a jednak ta armia rosyjska nie zdołała ich pokonać.
Czyli nie boi się pan prezydent też wojny w
Przepraszam bardzo, ale to Nie świadczy dobrze o armii rosyjskiej.
Baliście się, no to już nie macie czego. A tak na poważnie, to Duda jako zwierzchnik sił zbrojnych miał dostęp do przeróżnych, ściśle tajnych dokumentów, w tym natowskich, i jak na co dzień nie ufam politykom, to tym razem chyba zrobię wyjątek od tej zasady. Zresztą co Putin miałby zniszczyć ziemię, którą przecież próbuje podbić. Warto jednak zaznaczyć, że polityk, który nie kłamie, to polityk zapewne na emeryturze, takim przykładem też stał się Miller. Wracając, gdyby miał to zrobić, to zrobiłby to już dawno. Po co miałby czekać tyle czasu? Oczywiście stale modernizuje rosyjski arsenał nuklearny. Wcale nie tak dawno rozmieścił bliżej granic NATO broń taktyczną, ale nie zmienia to tego, że Putin nie odważy się użyć broni nuklearnej i, jak przyznał sam Andrzej Duda, Rosja nie miałaby szans w starciu z armią USA. Jednak nie możemy zapomnieć, jak potężnych Rosja ma sojuszników. Więc tutaj Andrzejowi Dudzie powinien entuzjazm opaść. Chiny od lat rozwijają swoją armię i na wielu obszarach są już dużo bardziej zaawansowane militarnie od Stanów Zjednoczonych. Kolejny sojusznik? Indie. Nie wiem, czy wiecie, ale wojsko indyjskie jest jedną z najsilniejszych sił zbrojnych na świecie. Prawda jest taka, że nawet jeśli Rosja miałaby jakiekolwiek problemy z pokonaniem amerykańskiego wojska, to bez dwóch zdań państwa sojusznicze mogłyby odwrócić losy takiego konfliktu. Kojarzycie, jak Duda jeszcze za czasów prezydentury mówił, że trzeba być twardym?
Znaczy po prostu jak masz być prezydentem, musisz być twardy. Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście. No nie, tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów. Tu może przyjdzie dzień, że trzeba będzie podjąć takie decyzje, że człowiek sobie nawet nie wyobraża, że musiałby takie decyzje podjąć. Dotyczące choćby bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, tak? No i nie może być tak, że ty masz jakieś osobiste problemy, które powodują, że jesteś niesprawny do podjęcia takiej decyzji. Nie, po prostu nie ma. To po prostu musisz. Albo umiesz to, albo nie umiesz. Jak nie umiesz, znaczy się nie nadajesz. I lepiej wtedy, żebyś nie był prezydentem, jeżeli nie potrafisz się od tego odciąć i dalej kontynuować swojego zadania, bo tylko to jest ważne, tak? To nie jest istotne, ile cię to potem kosztuje.
Najwidoczniej wziął sobie te słowa bardzo mocno do siebie. Dobra, to zabrzmiało, jakbym żartowała sobie z byłej głowy państwa, ale mówię absolutnie poważnie. Ten film był często udostępniany i przesiewany, ale z całą pewnością możemy po czasie powiedzieć, że dobrze się zestarzał. Człowiek, który pełni tak ważne stanowisko, po prostu nie może się bać. Pamiętajmy, że w naszym ustroju prezydent jest jednocześnie zwierzchnikiem sił zbrojnych i to były jego zadania podczas pełnoskalowej wojny, co od lat nie miało miejsca w Europie, a na dodatek w sąsiadującym kraju. Jednym, co mnie zastanawia, to tylko to, dlaczego polscy politycy po odejściu ze stołka nagle doznają olśnienia i zaczynają mówić z sensem. I ogólnie mówią jakoś więcej. Duda w ostatnim czasie chodzi po wywiadach jak nigdy dotąd, ale to dobrze. Fajnie w końcu poznać człowieka, który odpowiadał za nasze państwo 10 lat.
Zwierzchnik sił zbrojnych się nie boi.
Nie ma takiej opcji, żeby prezydent się bał. Tak? Jeżeli ktoś się boi, to niech się nie podejmuje tego zadania, niech się nie podejmuje tej funkcji. Jeżeli boi się o swoje życie, jeżeli boi się o swoją Nie wiem, o swoje zdrowie, jeżeli boi się o swoją wytrzymałość, to niech się nie podejmuje. Nie można się bać, tak? Trzeba po prostu dać z siebie wszystko i rzeczywiście ja mam takie poczucie, że dawałem z siebie wszystko. I czasem mnie tak pytają, prawda, czy pan uważa, że pan był świetnym prezydentem? Teraz nie tak dawno pojawił się sondaż, że ludzie mówią, że Karol Nawrocki będzie lepszym prezydentem niż Andrzej Duda. Mam nadzieję.
Profetycznie.
A wy co o tym wszystkim uważacie? Cieszycie się z większej medialności Andrzeja Dudy? Ogólnie uważacie go za dobrego prezydenta? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i suba. Byliście na kanale, a to ciekawe. Ja się z wami żegnam, ale widzimy się niedługo. Siema!